No i co, rewanż. Amadeusz Roślik Ferrari. E, miała być formuła bokserska, jest formuła M M A. Dlaczego?
No trzeba było zapytać Amadeusza, czy tam mu tam coś doszły te jajka, czy nie doszły. To jego trzeba było zapytać. No ja tak jak mówię, no ja e, byłem chętny na walkę z nim w K jeden, w M M A, e, bardziej, bardziej nie, ale no będziemy walczyć teraz w M M A, no bo tak jak mówię, no nie ma jaj na to, żebym w boksie nawet jedną ręką walczył, no to mógłbym tak naprawdę, ale drugą ręką jakbym się mógł bronić, no to, no to nie ma problemu, no bo nie jestem wariatem, żeby przyjmować na łeb, e, no bo zdrowie jest tylko jedno. E, no ale tak jak mówię, no będzie walka w M M A, myślę, że będę, będzie dobra zabawa, bynajmniej z mojej strony, ja się idę, e, idę zarobić i dobrze bawić i no i dać mu lekcję. Jedną ręką myślę, że bym go ograł i go zlał tak naprawdę tą jedną ręką, ale no tak jak mówię, jedną miałem, chciałem mieć przy brodzie, nie chciał się, nie zgodził na to.
Czyli M M A.
Więc jest M M A. Jak dla mnie to on się bić nie umie, jest tylko silny.